Tym, co zupełnie odmieniło moje życie, było odkrycie tego, czym jest Boże prowadzenie. Przed ponad 20 laty spotkałem ludzi, którzy opowiedzieli mi o tym, że Bóg chce mówić do mnie. Zaczęli mnie uczyć tego, mnie i moją żonę. Zaczęli uczyć nas tego, w jaki sposób Bóg przemawia do nas i w jaki sposób możemy odkrywać Jego prowadzenie. To całkowicie zmieniło wybory, które zacząłem podejmować. To całkowicie zaczęło koncentrować nas na tym, by szukać tego, co jest wolą Boga i za tym podążać. I to stało się tak naprawdę pewnym <laughs> rytmem naszego życia codziennego. I tym właśnie, czego się nauczyliśmy przez te 20 lat chodzenia za głosem Boga, będziemy chcieli się z wami podzielić, będę chciał się z wami podzielić podczas niezwykłych rekolekcji o Bożym prowadzeniu, jak rozpoznawać głos Boga w swoim życiu. 17 do 19 października w Stanisławie Dolnym w Domu Pięknej Miłości odbywają się niezwykłe rekolekcje z możliwością noclegu, więc każdy może przyjechać nawet z odleglejszych stron, by doświadczyć tych 3 dni, piątek wieczór, sobota i pół niedzieli, właściwie nawet jeszcze krócej, które mogą całkowicie odmienić Twoje postrzeganie tego, czym jest Boże prowadzenie i mogą pozwolić Ci rozpocząć szukać woli Boga w Twoim życiu i podążać za nią. A to oznacza, że Twoje życie stanie się niezwykłą przygodą, do czego serdecznie Was zapraszam.